Siema, siema, witam w kolejny, kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Diablo dwa Resurrected na online. W tym odcinku pokażę wam, jak odblokować krowy. Musimy się udać na kamienne pole i szukamy miejsca z tymi kamieniami do misji. To jest misja numer trzy w poszukiwaniu Kaina. Są losowo te kamienie, że musimy ich szukać. Tam odnaleźć nogę Wirta. Wam pokażę, jak ten portal w ogóle odpalić. Tekstura wzmocnienie. Czy to gdzieś na środku musi być? Chociaż. O, mamy dokładnie. Rakaniszu sobie zbij. Ciekawego. Pokażę wam, jak na szybkości to można zrobić. Noga, daj mnie nogę. Mam nogę, dobra. Ciekawego. Teraz się wracamy do miasta. Bierzemy kostkę Horadrimów.
Pozdrawiam cię.
Damy nogę kostki, nogę Wirta. Po Dakary kupujemy książeczkę teleportacji, księgę teleportacji miejskiego portalu. Sobie gdzieś stajemy, żeby nie przeszkadzało w ustronnym miejscu. Jak mam nogę Wirta i księgę miejskiego portalu, transmutujemy, żeby przejść się na sekretny krowi poziom. Sobie kostkę przełożę tutaj, dobra. Pokażę wam, jak sobie na krowach radzi w piekle. Gorzej to będzie wszystko pozbierać, ale już to zrobimy, myślę.
No. Pierścionek nam poleciał. Słabiutko. Wrażliwość na ogień, to fizykami musimy go zbić. Coś ciekawego. Totalnie. Tej białe itemy, runy możemy dropić. No, unikaty też i zielone itemy. To zależy, ile Magic Finda mamy. Jeżeli mamy mało, to możemy sobie fajne bazy dropić pod broni na merca na przykład. E, czyli jak się, jak się nazywała ta kosa? Roz, rozdzieracz? Coś, coś takiego. E, to jest ta kosa właśnie. Czyli biała kosa, cztery dziury i możemy olśnienie zrobić. Ral, tir, tal, sol, takimi runami. Które wzmocnienie? Niebieskie przebranie. Nic ciekawego raczej. Tak, nie biorę za dużych spotów, żeby merc nam nie padł, ale duże spoty też jest bez problemu. Większe obrażenia wchodzą naszą błyskawicą. Wam pokazać. O, na przykład takiego spota robicie. Naszym mercem tu jest kurde przypał. Chodźcie krówki. Chcę pokazać w miarę jak to się zejdzie. Teraz patrzcie na to, jak to zejdzie. Odporność na taki fizyczny, czyli błyskawicami go zbijemy. Także krówki bez problemu idą tą postacią. Zagroda.
Okej, zobaczymy dropik. Seka, rękawice, wekiera, nic ciekawego raczej. Tak samo niebieski amulecik, także idziemy tutaj. Kolejna zagroda. Co my mamy? Mikstura wzmocnienia. Leczenia to się przyda. Nic ciekawego. Wzmocniona maczuga, pika. Okej, to już chyba nic nie będzie. Ładnie schodzą krówki przy błyskawicy. Ja mam te dwieście pięć Magic Finda, także prędzej nam jakieś unikalne itemy raczej wy-, wylecą, albo zielone setowe niż biały jakiś fajny item z czterema dziurami, typu ta kosa rozdzieracz, ale i tak mamy na to jakąś tam szansę na pewno. Jeżeli chcecie typowo białe itemy tu dropić, czy tam eteryczne, szare, to jak najmniej Magic Finda musicie właśnie mieć. Teraz jeszcze tutaj pójdziemy w górę. To pierścień, ale niebieski.
Zbroja metalowa. Zaraz. To chyba byłoby wszystko raczej w krówkach. Że nic ciekawego nam niestety nie poleciało. Akurat na tym padzie. Się przejdziemy dla pewności. Wysoka szansa na drop run poza Travincal, także fajnie, możecie runy też wydropić, jak latacie te krowy więcej razy niż jeden raz, jak ja. Miałem jakieś szczęście, bo w sumie nic mi nie poleciało tak naprawdę. Albo run, albo białych przedmiotów czterema czy pięcioma. Co komu jest tam potrzebne, w zależności. Dobra, to już wszystko będzie z tych krówek. Wszystko zostało wyczyszczone. Także niestety nic nam nie poleciało, ale nie przejmujcie się. Bardzo łatwo jest otworzyć te krowy.
Miłego dnia.
Sobie przełożę. Także to było na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, łapki w górę pod filmikiem oraz komentarza i zapraszam Was do kolejnych odcinków z Diablo dwa Resurrected. Cześć czołem i na razie.